Młodzi wiedzą. Pod takim hasłem w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Starogardzie Gdańskim odbyła się specjalna konferencja, w trakcie której poruszano istotne dla młodzieży tematy.
Okazuje się już po wstępnej dyskusji, że kwestie choćby wykluczenia komunikacyjnego, transportu publicznego to są rzeczy, które są dla nich bardzo ważne. Wskazywano na kwestie dotyczące takiej lokalnej, naszej kociewskiej tożsamości. Cieszę się z zaangażowania obu liceów. Będziemy te, te projekty kontynuowali w innych szkołach. Młodzież jest aktywna, jestem z nich dumny.
Jednym z ważnych zagadnień było zdrowie psychiczne młodych ludzi.
Warsztaty się nazywają Psychologiczna Apteczka Pierwszej Pomocy, czyli ogólnie chcemy porozmawiać z młodymi o zdrowiu psychicznym, o tym, jaka jest ich kondycja psychiczna, jak się czują, jakie mają problemy, jak my możemy im pomóc.
Widzimy, że jest to bardzo ważne zagadnienie. Chcemy wysłuchać, co młodzież ma na ten temat do powiedzenia i chcemy, żeby umiała sobie poradzić w trudnych sytuacjach. A niestety ich wytrzymałość taka psychiczna jest bardzo słaba obecnie.
Młodzież mogła posłuchać wykładu doktora Marcina Szulca z Uniwersytetu Gdańskiego, ale też współuczestniczyć w konferencji.
Czy mieliście tak, że stoicie przy tablicy i nauczyciel do was mówi: myśl, możesz myśleć szybciej? A ty... Było tak? Okej. Też normalne. U nastolatków mamy taką sytuację, że nie ma... Słaba izolacja jest, wiecie, dlatego czasem przepływ impulsów nerwowych bywa stukrotnie wolniejszy niż u dorosłych. No nie przeskoczymy tego. Młodzież i dorośli korzystają z innych części mózgu do przetwarzania tego, co czują. Inaczej na pewne rzeczy patrzycie? Czy czasem wam jest głupio e, z powodu tego, jak mogliście myśleć lub mówić rok czy dwa lata temu? Okej, to jest też normalne. Czyli wasz mózg się rozwija cały czas.
Co o samym wydarzeniu mówili jego uczestnicy?
Taka konferencja, która odbyła się dzisiaj w pierwszym E L O, jest bardzo ważna dla młodych ludzi. Jesteśmy przyszłością tego kraju i po prostu nasz głos jest ważny.
Pozwala nam to poznać różne perspektywy, e, dowiedzieć się może, co nasi rówieśnicy myślą na pewne tematy i tak trochę zachęca nas, żebyśmy podjęli działania.
Jesteśmy w takim wieku między byciem dzieckiem a między dorosłością i nie, niekoniecznie mamy wiedzę, gdzie zasięgnąć pomocy, skąd tą pomoc dla siebie albo dla swojego znajomego, który jest w kryzysie psychicznym, wziąć. Także to są bardzo ważne spotkania, bo możemy dowiedzieć się po pierwsze, gdzie zasięgnąć pomocy, a po drugie, że nie jesteśmy sami z tym problemem.
Dzięki takim inicjatywom jak ta w Starogardzie, dialog między pokoleniami potrafi zdziałać wiele dobrego dla lokalnej społeczności. Jeśli uważasz, że ten temat jest ważny również dla Ciebie, to udostępnij ten film w swoich social mediach. Więcej treściwych newsów ze Starogardu znajdziesz na naszej stronie w w w kropka północna kropka t v. Ty też masz swój głos.